All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Cześć siemanko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Czery Gamer, a to jest strona C S G O Skins. Widzowie, na sam początek chciałem wam przypomnieć o moim cudownym kodzie C Z G, który wpisujecie tutaj. Dostajecie dziesięć procent bonusu do każdego doładowania oraz darmowe dwa złote dziesięć groszy. Jeżeli jesteście nowymi użytkownikami, przypominając, że strona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Widzowie, co będziemy robić w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku będziemy robić bitewki z procentówek. Chwilę nie było, otwierałem już, wiem, ale no moim zdaniem warte jest to odświeżenia, bo te procentóweczki są zajebiste. E, damy sobie tutaj i mamy konkretne skiny, widzowie, konkretne skiny do wygrania. No tutaj to może być naprawdę grubo i wydaje mi się, że polecimy na grubo. A jak na grubo, no to pięć procent, pięć procent, cztery procent, trzy procent i trzy procent. tysiąc sto dwadzieścia dziewięć wartość bitwy, a żeby to trochę podbudować, to sobie podwadamy na tym tańszym i jedną tutaj dodatkowo. tysiąc dwieście siedemdziesiąt dziewięć dolarów sześćdziesiąt centów, widzowie, to jest naprawdę no w chuj. No co ja tu będę gadał, no. Tutaj nie ma żadnych jesterów, nie jesterów, z tego co widzę, także no, no lecimy z tematem, no bo tutaj są pięcioprocentówki, to są procentówki, no to jester by tutaj nie miał sensu totalnie. No ale na standardowym, jak sobie pierdolniemy na trzy osoby na przykład bitewkę i coś z tej ostatniej nam poleci, to będziemy, to będę dar pizdę, no utwórz. A jak nie wygramy, no to, to pewnie też będę dar pizdę, ale z nerwów. Bo chciałbym upykać w końcu coś konkretnego. No coś na grubo, widzowie. Alex, dawaj, Alex, jedziemy. Pierwsza bitewka z procentówek. Widzowie, trzymajcie kciuki. Chuja. To są pięcioprocentówki. To są naprawdę risky case'y, widzowie. To są ryzykowne, także jeżeli gracie, róbcie to z głową, róbcie to rozważnie, widzowie, jak sobie wygracie, no to wypłaćcie sobie takiego skina, żeby się nim mogli, żebyście się nim mogli po prostu cieszyć, nie? Nie róbcie tak jak ja. <laughs> Bo ja to jak wjeżdżam, no to wiecie, że jest. No grubo, nie? Na razie to jest straszna pizda. No i on dropnął. No i kurwa mać.
Nie no, procentówki to są, no nie, no mega ryzykowne skrzynki, no kurwa ma, no nie gadaj, że nic nie dropniemy, bo mnie chuj szczeli. No i co, i G G? <laughs> Ja pierdolę, tysiąc dwieście siedemdziesiąt dziewięć, a zwycięzca zgarnął sto cztery dolary, nie? Nie no, procentówki to są naprawdę przejebane bitwy, widzowie. Procent. Teraz sobie może pojedziemy z... Więcej tych pięcioprocentówek takich dodam, żeby to... Zapychacze takie, nie? Wiecie, o co chodzi. Że akurat może coś poleci i ta szala może się prze-, przechylić na naszą stronę. No i kurwa, i będziemy szczęśliwi w chuj. No i jedną taką trzyprocentówkę muszę dodać. tysiąc siedem dolarów. Nie, ten dzisiejszy odcinek będzie w chuj drogi i w chuj ryzykowny. Underdog może, co? Na trzy osoby. Dobra, underdoga próbujemy. Próbujemy szczęścia przy underdogu, widzowie. Dodaj bota, Michelle i Adrian. Uff, trzymajcie kciuki, oby dropili, kurwa. Oby te boty dropiły jak podupcone. To na razie to nikt nie dropi. No ja wiem, że to są, to jest tylko pięć procent, dwa procent, trzy procent, to nie są skrzynki, które... Te procentówki to jest taka skrzynka, żeby sobie dodać gdzieś jedną yy, i liczyć na farta takiego totalnego, że coś wypadnie, nie? Konkretnego, widzowie. Nie wiem, czy to nie będzie lepsze pod opening niż pod bitwy. Bo na przykład jakby ktoś wydropił, wiesz, wyprzedził mnie, to bym się wkurwił. O, no i teraz ja dropię, no underdog, no tak. I na końcu błagam, błagam na końcu, trzy procent i trafia któryś z nich i ja wygrywam. <clears throat> Dobra, to teraz ten musi trafić na samym końcu skina, nie? I, i win, i win. Dobrze, dawaj jemu jeszcze. Musicie mnie wyprzedzić. Dawaj tutaj. Kurwa! No nie, no nie. I teraz jemu dawaj tutaj coś konkretnego, nie? Coś grubego. Tutaj, tu, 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 tu. Nie tu, kurwo! Nie, dobra, na koniec co muszę zrobić jakiegoś pocieszacza, nie? Jakiś pocieszacz, widzowie. Pocieszacz. To, co robiłem w poprzednim odcinku. Jesterki. Jak dotrwaliście do tego momentu, napiszcie mi jakiś pocieszający komentarz, widzowie. No bo sami wiecie, ile było dwa odcinki temu. No nic, pozostało nam se pyknąć jakąś za siedem dyszek bitewkę.
Lecimy. Co możemy więcej, widzowie? Lecimy z tematem. Standardowy jesterek. Oby nam posypało coś fajnego. I będzie git. Sikalafon. Najlepiej takąś kosę za pięć ka, kurwo. Wtedy to mi się odkuł. Co ja teraz zrobię? No, ostatnia bitwa to jest taki gwóźdź do trumny, widzowie, teraz mój. No niestety. Jeszcze to przegram, no to już będę... Kurwa, nie wiem, no. O, to oko musi być drogie. Dobrze, prowadzimy. siedemdziesiąt trzy dolary bitewka, widzowie. Mam, mam nadzieję, że przynajmniej z razy dwa na tym zrobię, nie? Że będzie iks dwa, to będzie pięknie. Takie sto czterdzieści dolków to już będzie zajebiście. No, mamy siedemdziesiąt, tu jest dwadzieścia siedem, tu siedemnaście, no dużo nie ma, no. No ale teraz jesterki mogą dobrze sypać. Lecimy z naklejkami. Pyk, ładnie. Dobra, pierwsza jest. Następna. No, no nie. Okej, kolejna. osiemdziesiąt, trzydzieści, dwadzieścia siedem. No może coś z tego będzie. No. W każdym bądź razie jak zwyciężymy, to na pewno bitwę zwrócimy na sto procent. To już jest gwarantowane, o ile zwyciężymy. Podkreślam. No i bajabonio. Zwyciężyliśmy. Chociaż tyle. <laughs> Chociaż po-, pocieszająca bitewka. sto czterdzieści trzy, tak jak chciałem, iks dwa udało się zrobić. Widzowie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, no to wiadomo, sub, łapka, komentarz mile widziany. Yy, przyda się na streamy, no bo już będziecie mieli przynajmniej z głowy, kiedy będę losował jakieś skiny wśród was. Ja sobie to wszystko opierdolę, no bo na odcinki trzeba coś mieć. Przypominam również o konkursie, który w dalszym ciągu trwa, widzowie. Jedynym zwycięzcą na razie był Petros i zwyciężył on tą przywieszkę Charm Hot Hole. A tutaj jeszcze jest kałaszek i dwie kostki do rozdania. Co zrobić? No to wiadomo, za dyszkę wjechać albo za osiem czterdzieści minimalny depozyt. I możecie walczyć o któregoś z tych skinów. Dostaniecie takie powiadomienie, czego wam życzę. Także trzymajcie się. Na razie. Do zobaczycha. Cześć.